Elegancki, masywny piec na drewno norweskiego producenta Jotul, model F500 ECO. Piece Jotul to kultowe produkcje, historia marki sięga 1853 roku. Ten piec waży 200 kg i można powiedzieć, że jest jednym z największych spośród modeli u tego producenta. Dedykowany jest do dużych pomieszczeń i dla klientów, którzy chcą spalać w nim długie polana drewna. Do tego pieca zmieścimy polano długości nawet 55 cm. Dużym ułatwieniem przy załadunku tak długich polan są boczne drzwi. Piec grzeje poprzez promieniowanie przez szybę oraz poprzez promieniowanie z żeliwnej obudowy. Żeliwne piece ogrzewają bardzo sprawnie. Szybko mamy ciepło w pomieszczeniu, dlatego są idealne dla tych, którzy chcą szybko ogrzać na przykład w domku letniskowym lub na przykład w ogrodzie zimowym. Piec jest wyjątkowo elegancko wykonany, żeliwo jest bardzo estetycznie wykończone. Marka sama w sobie nie potrzebuje za dużej rekomendacji, ale jest to produkt dla świadomych i wymagających klientów, którzy cenią produkty tej marki za ich ponadczasowy design, niezawodność, długowieczność oraz doskonałe parametry grzewcze. Podobno ten, kto miał piec Jotula, już nigdy nie kupi żadnego innego żeliwnego pieca na drewno i coś w tym jest. Piec spełnia wymogi ekoprojektu, jest odpowiedni do domów z rekuperacją, posiada zintegrowany dolot powietrza do spalania z zewnątrz. W ofercie Jotul jest wiele modeli pieców żeliwnych o różnych wielkościach oraz w różnych stylach. Są piece klasyczne, ozdobne, piece o nowoczesnym design na nodze, piece okrągłe, piece z akumulacją, piece w zabudowie ze steatytu, jest też model z płytą do gotowania. Niektóre z pieców Jotula są emaliowane na przepiękny kremowy kolor. Oferujemy pomoc w doborze optymalnego modelu pieca Jotul oraz profesjonalny montaż pieców Jotul w Radomsku i okolicach. Jeśli interesuje Cię ten lub inny piec tej marki, napisz wiadomość pod numer telefonu 730 522 522. Szczegóły tej oferty w linku lub w opisie. Zapraszamy do lajkowania, komentowania i udostępniania naszego materiału. Serdecznie dziękujemy.